Pamiętam, jak spadła na mnie fala hejtu. I to takiego, że ludzie pisali mi mega przykre rzeczy. Bardzo. Takie...
Chciałam właśnie o to zapytać, jak sobie z tym radzisz?
Tak, to... Bo ja byłam z nimi na tej samej ławce. To jest tak, że my mamy taką mentalność w Polsce, że siedzimy sobie na tej ławce i ja nagle z tej ławki wstaję i idę dalej.
Mhm. Mhm.
I jakby idę w nowe, bo nie mam wzoru do naśladowania, bo wymyśliłam sobie panią od jakości, bo wymyśliłam sobie, marketingowcy na to nie wpadli, że ważna jest jakość, a ja na to wpadłam, tak?
Mhm. Mhm.
Nagle uczymy nie jak szybko sprzedać i sprzedasz wszystko, piasek na pustyni, lód Eskimosom, tylko zastanawiamy się, po co ci to jest i w ogóle dlaczego masz to kupić i czy to jest warte tej ceny.
Mhm.
No i ludzie, którzy zostali na tej ławce, zaczęli krzyczeć, a zresztą też moi znajomi z branży odzieżowej wiedzieli, że mają bardzo mało czasu, żeby wprowadzić zmiany w swoich markach, bo ludzie zaczynają oglądać, szczególnie przy tych markach premium.
Mhm.
No i tam generalnie było niemiło, były groźby, wiesz, to, to było tak, że ktoś mi życzył śmierci, mojemu dziecku, to były jakieś takie głupie rzeczy, które nie, nie powinnam na to zwracać uwagi, ale zabolały mnie, zabolały.
No jak to ma nie zaboleć, nie?
Tak, i, i pamiętam też, że moi znajomi w ogóle nie bili mi brawo, tak wiesz, w pierwszym rzędzie. Gdzieś tam też im bardziej się rozwijałam, to te wiadomości, te znajomości się weryfikowały. Ale zabrakło mi takiego poklasku od bliskich osób, wiesz, bo nikt we mnie nie wierzył, bo ja nie miałam osoby, do której oni mogli je zestawić i porównać.